Będzie nieszczęście.
To przećwiczmy jeszcze raz nasze okrzyki. Pieśń chwały splata wszystkie ziemie świata. Pieśń chwały splata wszystkie ziemie świata. Bóg ręką szczodrą dał pokój.
Proszę tam spojrzeć na jasełka, są piękne. E, słuchajcie, tylko na razie te, te tutaj, tak? Także
Szukaliśmy nowonarodzonego króla. Gwiazda nas tu przyprowadziła.
Gdy dziecku objawił się Bóg.
Królowie szli do szopki, żeby przywitać, dać pokłon i hołd Jezusowi, który się wtedy narodził. Szli patrząc na gwiazdę, która ich prowadziła do tego miejsca. My dzisiaj, wychodząc z kościoła Gwiazdy Morza,
Mniejszy jestem, nie? Mniejszy.
Niższy, nie mniejszy, tylko niższy.